Nowe sety na boxpvp rapy.pl pojawiły się kilka dni temu, a ja w tym filmie już zdobyłem najlepszy możliwy miecz. Czy jest warty swojej ceny? Oglądajcie do końca, żeby się przekonać. Robimy konkurs na 200 tysięcy dolarów. Zostaw lajka, suba, w komentarzu swój nick z Minecrafta. No i challenge 400 łapek w górę do końca dzisiejszego dnia. Już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał. Ja nie przedłużam, miłego oglądania. Widzowie, jak dobrze wiecie, jestem posiadaczem swojego serwera Minecraft, czyli bankmc.pl, gdzie są takie tryby jak boxpvp, gdzie macie darmową rangę VIP poprzez ukośnik odbierz VIPa, jak i kit PvP, ale co jest najważniejsze w serwerze Minecraft? Hosting. No i tutaj chciałem wam pokazać hosting mojego kolegi Zenciaka, cloudly.gg, gdzie z kodem KAMPERR macie 10% taniej na wszystkie możliwe serwery. Więc jeśli ktoś z was myślał o serwerze swoim w Minecrafcie, sprawdzajcie link w opisie i korzystajcie oczywiście z rabatu z mojego kodu. No witam, kolejny dzień, kolejne przygody na rapach. Jak wczoraj powiedziałem, że nie będę ulepszał miecza na Pikachu, postanowiłem, że jednak zmieniam decyzję i musimy to w dzisiejszym filmie zrobić. Nie wiem, w jaki sposób to zrobię, bo kurczę, jest to po prostu giga, ależ to giga drogie. Aktualnie mieczyk 45, czyli nic się nie zmieniło od wczoraj. No i jak sobie pójdziemy takim sposobem tradycyjnym po prostu do villagera, że chcemy sobie to przerobić, no to patrzę i 8 uranowych pyłów. No to jest giga dużo. Na samym sklep po prostu jakbym chciał sobie to tak okupić, no to pyk, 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 ósemka, 2,1 miliona. Aktualnie mamy 1,9, w sensie 1,3 miliona, no i tam 90 tysięcy. No ale jest taki problem, że tu się pojawia osoba, która wygrała 200 koła z ostatniego odcinka, kasy masz już na koncie, mi 200 koła umyka, no i w tym filmie robię to samo, więc zostaw lajka, suba w komentarzu swój nick z Minecrafta. No i znowu 200 koła mi umyka, no i jak tu kurczę sobie poradzić? No nie wiem, ale się domyślam. Mianowicie mam dużo przedmiotów teraz, jakoś tak powiem wam, że trochę kasy mi wpadło, no nie ukrywam, że tak naprawdę to dzięki wam, bo cały czas jest rotacja ludzi w klanie Kilof, nowe osoby dołączają, na 24 godziny sobie kopią z full perkiem dropu, zarabiają pieniądze, no i nowe osoby wbijają i tak w kółko, i tak w kółko, tak to wygląda. Jak się ktoś zapyta, jak dołączyć do klanu, no to ja bardzo często, no codziennie piszę tak naprawdę na czacie, w niektórych godzinach poszczególnych właśnie, że dodaję, no i wtedy można śmiało pisać i dodaję, nie? No aktualnie do wtorku, nie, do środy 10:00, no klan jest full, no i tak to wygląda. No i właśnie za to bym chciał podziękować, za to, że mi po prostu ufacie i dołączacie do klanu, no ale jak widzę opinię, bardzo szybko się zwraca, więc jak najbardziej git. Ale odbiegam od tematu. Musimy, widzowie, jakoś sobie poradzić z tym mieczem. No i te 2,1 miliona niby dużo, ale z drugiej strony widzę jedną fajną rzecz. Na rynku aktualnie jest miecz Pikachu za 3,2 miliona, czyli kurczę, trochę taniej niż jeśli byśmy to przerabiali i na przykład mógłbym sprzedać ten miecz 45, najtaniej chodzi za 1,7 miliona, więc ja bym sobie na przykład go wystawił za 1,6. No trudno, byśmy tak w ten sposób to zrobili. Mam nadzieję, że na dobrą kwotę, tak, bardzo dobrze, 1,6,5 miliona.
Mam nadzieję, że to się sprzeda, tak naprawdę. No jest to najtańszy możliwy miecz, o 100 tysięcy tak naprawdę taniej. No i wtedy tego Pikachu może jakoś by się dało, wiecie, wynegocjować, może jakoś taniej by się chapnęło za 3 miliony, wtedy byłbym bardzo, ależ to bardzo zadowolony. No i to jest cel na dzisiaj, no na pewno się uda, tylko pytanie jest takie, jak szybko ten miecz mi się sprzeda w tym momencie. Powiem wam, że robię też pewien jeden test i wydaje mi się, że mało ludzi o tym wie albo robi, bo to się nie wiem, czy opłaca, czy się nie opłaca. Mianowicie kilo fragmentów kosmosu. Był 41 ostatnio do zdobycia. Nawet nie pamiętam dokładnie, za co to było. Za ten event jakiś szkolny czy coś takiego, tak mi się kojarzy. No i widzę, że za 200 koła chodzi aktualnie taki kilofik. No i każdy ma ten 41, a można go sobie normalnie przerabiać i ja aktualnie przerobiłem sobie go na 42, teraz myślę na 43. No i kurczę, pytanie do administracji jest takie, czy tu się coś kurczę pozmieniało, bo wcześniej, na samym początku, jak oni dodali post, że ten kilof został naprawiony i że dropi fajnie, no to dropiło fajnie, faktycznie, dropiły te fragmenty kosmosu. Teraz ja kopałem przez kilka godzin i nawet jeden fragment mi nie wykopał, więc kurczę, no nie wiem, czy coś jest teraz nie tak znowu z tym, czy coś. Ale jak zapytacie, dlaczego kopię nederyt, powiem wam, że na nederycie jest większa szansa na zdobycie tego tokenu premium. Ten token jest potrzebny do tego, aby właśnie uzbierać na klucz premium, gdzie można sobie wymienić to na rangę. I taki jeden token chodzi za 6000, więc kopiąc nawet, nie wiem, emeraldy czy coś jako początkujący gracz, masz szansę na zdobycie tego tokenu, za który dostajesz 6 koła, tak o, więc bardzo fajnie. Ale dobra, bo się rozgadałem, czekam, jak się ten mieczyk sprzeda, trzeba jakąś wiadomość na czacie wykminić. No i fajnie, widzowie, sprzedało się, troszeczkę to trwało, mam 3,7 miliona i kwota jest naprawdę bardzo, ależ to bardzo duża. Patrząc na to, że tak naprawdę wydam to wszystko teraz na miecz, mógłbym sobie kupić, kurczę, wydaje mi się, że z 6 rapy boxów jakoś, tak mniej więcej, no naprawdę, 6 rapy boxów, najtańszy rapy box aktualnie 500 tysięcy. W ogóle jest to taki styl, że aż chciałem go kupić od razu i widzę, że został wykupiony, no bo ej, dobra, to była bardzo niska cena, tak szczerze. No i właśnie o tym mówię, no tyle rapy boxów bym miał, mógłbym nawet runę siły za to kupić, a ja wszystko wydaję na głupi, kurczę, miecz Pikachu, który tak naprawdę nic mi nie zmieni, bo no dużej różnicy między Thorem a 46 nie będzie, no bo tutaj ile? 87 ostrości, a Pikachu ma 89. Próbowałem pisać na czacie, że właśnie kupię ten miecz Piki za 3 miliony, no niestety nikt za tyle nie ma, w ogóle bardzo mało ludzi ma ten miecz, nie dziwię się, bo jest drogi. No i jesteśmy zmuszeni kupić tego kurczę Pikacza za 3,2 miliona od gracza o niku Alcye. Niestety nie jest on online na serwerze. Wydaje mi się, że jak byłby online, można byłoby tutaj coś chapnąć u niego troszeczkę taniej. No niestety, niestety, a czas goni, trzeba brać, więc no ma farta, że ja tu przyszedłem i go biorę. Ale dobra, miecz Pikachu, najlepszy miecz na serwerze, widzowie, pyk, mamy to pięknie, fajnie się to prezentuje. Super, cieszę się naprawdę, jestem już ucieszony. Uważam, że Spoko, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Talizman siły, Strength dwójeczka, najlepszy miecz na serwerze, strefa, na której nie tracisz itemów, idealne combo, idealne połączenie, wydaje mi się, że no po prostu tutaj wszystko przetestujemy. Pytanie najważniejsze, czy ten miecz jest już nederytowy, czy... Tak, jest już nederytowy, więc fajnie. No dobra, no to chyba nie ma co przedłużać, lecimy. Zakładam sobie elytrę tylko na plecy i kurczę, no aż sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Player Health Indicator jest włączony, dobrze, mamy to, o to chodzi. Dobra, pyk, pyk i wjeżdżamy, wjeżdżamy. Dużo było pytań, Kamperr, co wtedy jak przesiedzi się już te 2 godziny na strefie tej eventowej, czy wywala, czy nie masz wejścia? Nie mam zielonego pojęcia, tak szczerze. Nie mam pojęcia, co się dzieje, jak właśnie te 2 godziny spędzisz już na tej strefie. Trzeba to jakoś przetestować, ale widzę, że dobra, są jacyś ludzie na pewno, więc dobra, już nie ma takiej tragedii. Już się bałem, że chętnych nie będzie do klepy. Jak hity wyglądają? No, widzę, że hity wyglądają bardzo nieźle. Gościu na 3 hity sobie prat, mając takiego seta, no nie najgorszego. Mamy, zabiłem ziomka za plus 244 w ogóle. Oddał itema, w sensie no nie oddał itema, ale aż jestem w szoku, jaką wyrwał bombę ziomal. Naprawdę, bardzo duży damage dostał, aż jestem, kurczę, zdziwiony. No nie spodziewałem się, że go zabiję, no bo znam tego ziomeczka i no on jest z ziółko, zioło po prostu i ogarnięty jest bardzo i kurczę, nie wiem, czy zrobił to specjalnie, czy nie, ale aż no sami widzieliście, że nic nie mówiłem, no bo sam nawet, no nie no, dziwne to było, zdziwiłem się, ale fajnie, no kurde, plus 200, plus 200 rankingu zawsze jest kurde fajne. Ja pierdzielę, to jest prawie chyba mój rekord, nie? 244, super. No tutaj ziomal ma tego seta podstawowego, którego się dostaje, no i normalnie na dwa hity jest w stanie paść. Nie, no dobra, 4 serca z jednego hita dostaje, <laughs> więc no giga, giga dużo. No i oddał chyba kilka, chociaż nie. Zabiłem jednego ziomka, dużo dostałem za niego, w sensie 3 rankingu, ale no hity naprawdę są fajne, no zobaczcie to, jak to chodzi. Ten miecz Pikachu, no chyba warty jest swojej ceny mimo wszystko. I fajnie, że sobie go mogłem kupić tak naprawdę. Tutaj plus 11 jeszcze za killa. Tak mnie denerwują te kobłęby w tym miejscu, no bo ja w to wpadam wszystko jak taki totalny noob. I widzę, dobra, ten gościu prawie sam się w koba dał. I chyba odda, musi oddać. Niech się już podda tutaj, kolejny kill za plus 5. No i niestety żaden fragment kosmosu mi nie wydropił w tym miejscu. Dobra, ten się mi pokazuje soja, ale dobra, to jest strefa, kurczę, bez tego, bez utraty itemów można się tu bić z każdym po kolei.
Mamy za plus 5 też sobie szybko padł. Fajnie, szczerze miałem bardzo duży dylemat nad tym, czy powinienem sobie przerobić mieczyk, czy przerobić sobie nożyce. No i wybrałem, kurczę, ten miecz i powiem wam, że chyba decyzja była dobra, bo no taki fan z gierki od razu jest jakiś taki większy, większa frajda, można się, wiecie, poklepać. Wiadomo, więcej bym zyskał na tym, że bym sobie te nożyce zrobił, no bo naprawdę bardzo dużo się zarabia na tej wełnie. Ale kurczę, czy nożyce by mi dawały taką frajdę z niszczenia jakichś ziutków, totemów czy coś? No oczywiście, że nie. Więc no, mieczyk pika oddaję. Jeszcze bym nie chciał go zabić, tylko że mu buty padły, to w ogóle on by był na takim minusie, ale wydaje mi się, że nie wiem, on nie wiem, ja serio. Wolałbym zginąć niż zniszczyć sobie seta, ale dobra, oddał też za plus 0. Tu cały czas te same osoby przychodzą i giną. Tutaj kolejny ziomal, on nawet totemu nie ma przy sobie, więc też za plus 8 oddał itemka od razu. No itemka, wiecie, ale dropią tokeny premium. Ej, te tokeny też są bardzo fajne, bo pieniądze za to całkiem spoko wpadają. 5000 za wszystko, więc serio, nic tylko siedzieć teraz i bić ludzi tutaj. Szybki esesik z widzami. Mam też bardzo duży dylemat właśnie na tym, czy nie powinienem jednak tego sprzedać i za te pieniądze kupić rapy boxy, bo no ja wiem jedno, że mieczyk z dnia na dzień będzie po prostu, no niby trzymał swoją cenę, ale pieniądze będą traciły wartość, więc jak teraz rapy boxy są tak tanie, no to właśnie nie wiem, czy nie powinienem tego sprzedać szybko, kupić rapy boxy i sobie trzymać w ender chestie. Nie wiem, nie wiem, no na razie jednego rapy boxika mam, sobie stoi, czeka, jest fajnie. No i trzeba się w końcu wziąć też na pewno za tą runę siły, no bo mam tam poziom 7 tego, znaczy poziom 4 siły, no a chciałbym już bić sobie to na maksa. Na pewno już wtedy takie combo, najlepszy siłka plus ten talizman siły plus miecz, no to byłyby dopiero hity. Tutaj ziomal chyba na jakimś autototemie, czy o co tu chodzi, nie? Bo totem za totem sobie zmienia, aż mu zaraz secik też padnie i aż dziwne. No ja bym wolał zginąć niż stracić te buty, a on chyba jednak wybiera straty butów, nie wiem, jakiś inny ziomal mnie dojeżdża. Jezu Chryste. Mamy za plus 5 jakiegoś kolejnego fraga. No i co? Wydaje mi się, że taki szybki teścik, kurczę, najlepszego miecza na serwerze jak najbardziej jest ok. Jaram się, fajnie, że udało się go kupić. Szczerze polecam, ale aktualnie chyba nie warto. No, w późniejszym etapie rozgrywki na pewno ok, ale teraz bym chyba wolał te 3 miliony przeinwestować właśnie albo w runy, albo w rapy boxa. Dzięki, widzimy się jutro o 15, bo robimy daily. No i subskrybujcie kanał, elo.